No, witamy w naszym kolejnym odcinku. To jest, a, no niestety, take two.
No właśnie, bo...
Ponieważ wczoraj mieliśmy techniczne problemy z nagrywaniem.
No, bo... I nie nagra... I całe nagranie z gry, z minigry, no gry Dyna Blade po prostu poszło... <clears throat> No, tak jest. I trzeba, trzeba od nowa nagrywać po prostu.
Poszło w krzaki. No, trzeba od nowa nagrywać to. Forte, mistrzu, rób swe powinności.
No właśnie już. High score. Hihihi.
Ha, to nasz?
No chyba nasz, nie?
New game, new game.
Dobra, new game.
Okej.
O Jezu, nie. Spadaj. No i dobra.
Okej.
Lecimy, łazimy też po tych wszystkich skrótach i szukamy ich też, czy...
Tak, tak, no nie, musimy w końcu, to jest L P. Znaczy takie L P, no.
To mieliśmy się... Bo to mogę mówili, że mamy się spieszyć, nie?
O kurwa. Mhm.
Dobra, trzeba tutaj zaraz mocno skombinować. Ui. Wow, wow!
<laughs>
O nie!
Okej.
Okej, zapierdalamy.
Możemy mieć nieprzy nieprzyjemnego gościa.
Jak to przyjemnego gościa.
Go. O, tak jak wczoraj, ha?
Ajejej.
Aj, coś ty zrobił.
Nie ten przycisk.
Ty wiesz co? Może ja wyłączę to Kadu, co?
To włączysz?
Kadu. Znaczy W T W. Co ja Kadu. Hm.
No to chcesz, nie? Mm.
No. Co ja w ogóle... Okej, trudno. Jedziemy. Tak się zastanawiam, Forte, bo nasz komentarz nie ma zbyt, zbytniej wartości merytorycznej.
O, loda wziął.
Warto na przykład wspomnieć o tym, że zauważyłem, że na przykład w tym, w opisie Spring Breeze, które graliśmy wczoraj, które już wrzuciliśmy na YouTube, jest całkiem niepokojąca wzmianka o tym, że jeśli Kirby, Kabi nie, jakby nie sprosta wyzwaniu D D D, to wszyscy będą głodować, że wszyscy umrą na, na głód.
Mhm. No. Aha. D D D to wielki ham.
No, ale słuchaj, to, <laughs> to nie jest gra dla...
Tak nie...
Wiesz, to, to nie jest jakaś... Czy to jest gra przeznaczona bardziej dla młodszych <laughs> użytkowników?
No ta, ale wiesz.
Oj, trzy pocałunki na mlecznej drodze.
Wiadomo, że ty, ty jako gracz, jeżeli nie będziesz failował za bardzo, to wygrasz, nie? I ratujesz wszystko, nie?
Ta.
You will save the day, nie?
Save the day. Tu jest, jak pamiętasz, Master coś tam, więc Master Tomato, Maxim Tomato, przepraszam.
Ale pamiętam tak...
O.
Anime Kirby, anime Kirby też było dla tych, dla małych kurdupli. Ja pamiętam, był taki odcinek, oglądałem pod tytułem End of the World, czy coś takiego, nie?
No.
I tam miała, i potem miała taka wielki, wielka gwiazda spaść na ten, na cały ten Capitan czy coś, miała rozwalić cały świat. I D D D na przykład em, na początku nie chciał zbudować takiego parku, a potem zanim jeszcze um- zanim się jeszcze ta gwiazda spadła, nie, to postanowił, że zbuduje ten park, nie, dla Kirby'ego i innych, nie?
Aha.
Taki dobry uczynek, jaki zrobi.
Och, jak pięknie.
I właśnie jeszcze siedział z Kirbym na ślizgawce, nie? I nawet taki tekst puścił jakiś, em, jak to szło. A. Wszystko będzie dobrze, nawet jeżeli świat się skończy, to mimo wszystko... Nie. Um, mimo iż świat się skończy, to wszystko będzie dobrze, też ty jesteś ze mną, nie?
No.
<laughs> Do Kirby'ego.
No po prostu...
<laughs> Normalnie to było śmieszne.
Tu mamy kuka.
A mogliśmy... A, nie potrzeba. Chyba. O i...
Dobra, no i tutaj to co...
Tak, wypierdzieli to... Nie wiem, zamienić sobie na tego dziada. Dobra, nie, bo...
Bijaj już, bijaj.
Czekaj, to może być jakieś jedzonko w nim wypadnie.
Hmm, nie, nie będziesz.
Nie, dobra.
I tutaj coś, przy czym failowałem non-stop, więc... <laughs>
Aj, kuźnie.
A, <laughs> teraz ty będziesz failował.
Pospieszyłem się, niech to szlak.
<laughs> No, pięknie.
Ała, boli. Tutaj coś w boku. A, dobra.
Auć.
I co? Nie zaliczyłeś? Jej.
No, upo.
Dopiero teraz zauważyłem, że ty się nazywasz, nazywasz Sir, Sir Kibble.
Mm, no.
Coś. Dobra, jedziemy dalej. To był ten chyba secret, nie?
Okej, jedziemy. Ha?
To był ten secret chyba, nie?
Tak, tu był secret taki, no w każdej drugiej planszy jest secret. Mhm.
Gdzie to było, cholera, bo już nie pamiętam. O, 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 o!
No. Ach, choler.
Dobra, nieważne.
Sorry. Mam po prostu w zwyczaju rozwalanie wszystkiego, co mi stoi na drodze. A, pamiętam, że w tej planszy byłem beamem już. Tym wiesz, Waddle Doo.
No.
Cyklopem. Tutaj nie jest sekret, a jakby co, więc tu jest tylko ten Maxim chyba, albo One Up. Ojejku, mogłem wziąć tego ninja. No dobra, trudno, jedziemy.
Dobra.
Aha.
Pływanie z parasolką. Klasy.
Ta. Oho.
Czekaj.
Ty.
Ajajajajajajaj. Nie w tą stronę.
Co, chcesz go wyssać?
No, a chcesz jego moc?
No, no, bardzo chcę.
O. No to ma.
Aj, cholera. A dobra, to korzystając z tego, że jesteś goły, to weź yy, tego, Beama. On się przyda, naprawdę on się przyda.
Aha. To to był ten beam, cholera.
Jeśli chcemy tego... Albo mirror, cokolwiek.
Wow! Wow, bomba.
Wow.
Chciałem uciec, bo ktoś mi kurwa bombę rzucił pod... Gemę.
Nie no, gdzieś tam... O, mirror, no można to też wykorzystać, jeśli się... Weź na dole to rozwal i... Profit. Okej.
Yeah.
Czy mi się wydaje, czy w wersji Ultra na D S A Kirby Mirror, wiesz, jest jaśniejszy, taki popudrowany trochę.
Co? Co? No.
Chyba jest, nie?
Nie wiem, nie pamiętam już.
Jest jaśniejszy, na pewno jest.
Już tak dawno nie grałem w Ultra, że chłopie, chłopie.
Ach, ja, a ja grałem niedawno całkiem.
Wow!
Jep. Ups, co ja zrobiłem?
Wow, aha, zapomniałem, że ten.
Chryste. Dobra, chodź tu, dam ci to żarcie. Okej.
Całus i jedziemy dalej.
No.
Ty we mnie bombą? Ty we mnie bombą, stary, tak?
He.
Wziąłem bombę. Zaraz piekło.
Dobra. Oj.
Ała! Kuźwa, zapomniałem, że cię no.
Oj, już, już, już.
A nie, to chyba kokos na mnie spadł.
No. Uważaj, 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 uważaj.
Wow! A weź mnie chroń, weź mnie chroń.
Je, jak to przegrasz, to <laughs> niedobrze. Ładnie. O, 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 dobrze. Chodź tu. <laughs> Jej. Okej, to może być niebezpieczne, więc pójdę górą. O Jezu, co? <laughs> Wskakuj!
No, wskakuję właśnie, no.
No Jezu, przegrał.
O, udało się.
Udało. Dobra.
Dyby, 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 dyby.
Wow. Bijaj.
Aha, już, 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 już.
Muszę powie... Muszę powiedzieć... O, tutaj chyba się zamienię w Willa.
Nic, no.
Da, daj mnie...
Cześć, moment.
Albo...
Wow! Szmaciarz!
Czy jak? Jedziemy z Willem, czy bez?
Z Willem.
To może daj mnie tego Mirrora. Okej, jestem Smirror. Fajna nazwa w ogóle. Bardzo kreatywna. Hudsoni się popisali.
Aaaa!
Ej, ciekawe, czy mogę jechać na tobie. <laughs>
Właśnie zaraz możemy zobaczyć, wiesz.
Nie, no co ty. Żartowałem przecież.
Dlaczego nie?
Nie, no co. <laughs> No dobra, może... Nie.
O.
Nie.
I zabili mnie. To padnie kurak.
Znowu kurczak, zauważyłeś?
Wiem, to padnie właśnie kurak mówi.
<laughs> Kurczaki cię.
Aaaa! A, siadaj.
Sorry.
Nie da się chyba jednak.
No nie da się, nie da.
Myślałem, kurde, nie pamiętam.
Weź sobie Beama albo coś, jakąś inną szybę. Fajnie, fajnie, fajnie. <laughs> Też. Weźmiemy Two Lonely Riders. Właściwie nie lonely, jak są razem, nie?
Uwaga.
Okej, wskakuj.
O, przeżyliśmy. Aha, już czekaj.
O, to ja nacisnąłem B czy ty?
Nie, chyba ty.
Chyba ja.
No.
Okej, będziemy z kimś walczyć chyba, więc przygotuj się na jazdę.
Nie, nie.
Się boję.
Mam wyskoczyć i go zaatakować też.
No, nie masz chyba broni, nie? A może.
Nie mam tego, Willy chyba. To wziąłem.
Aha, to jak dwóch... To skakuj, skakuj.
Chyba.
O Jezu.
Ała! Cholera.
Jednak Willy Rider jest bardziej efektywny niż Will.
Cześć, stój, stój, stój.
O, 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 dobrze.
Aha. O ja. Mamy!
Młot, okej, to się przyda.
Dobra.
Wiesz.
Cześć tam. Jedziemy dalej. Coś tutaj było, nie?
<laughs> Oj, to było trochę pocho- yy, nieprzemyślane.
Co robisz?
Nie wiem, spadłem gdzieś. Tutaj wskakuj.
Bum.
Oj, nie, nie można się pocałować już.
Dobra.
Okej. I tutaj mamy pletorę, Olimp żyć.
Ui, ui, ui. No. No i jedziemy dalej. O.
Mhm, zobaczymy.
Aj, kurde.
<laughs> Aj.
A, ty lepiej.
No, jednak mam dzisiaj lepszą pasę. Gdybym, gdybyśmy teraz zagrali w Megaton Punch, to bym się rozwalił.
Czyżby?
Ile? Trzy? Tak jest.
O kurna.
No.
Cium.
<laughs> Jaki szczęśliwy. Dobra, to chodź do
Oho. Enemy.
enemy.
Jedziemy na tego? Czara?
Oj, i tak on przyjedzie do nas.
A, no.
<laughs> Szkoda, że najpierw nie odwiedziliśmy tego.
<laughs> Przyszedł do nas.
Oj, nie wiem, czy nie chcę tego. Chyba chcę. Ale mam za dużo życia, nie, nie będę przecież ryzykował.
O, chcesz to czy nie? Dobra, to cześć.
Dobra. A i tak teraz jest przecież ta plansza, wiesz, z wyborem. E,
Jaki był sens tego, skoro nic po tym nie dostaliśmy?
no. Powinniśmy jakieś życie dostać czy coś.
Tutaj idziemy, czy idziemy dalej?
No jedziemy...
O.
Nie, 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 tutaj do tego.
Tutaj?
Tak, no. Nie wiem, czy chcę być Willem na tej planszy.
No dobra. A, to ja sobie zostawiam młota, a ty sobie nie wiem, bierz co chcesz.
Eee, Zeskakuj ze mnie.
No puszczaj!
Okej.
Ale poleciało.
Jep.
Ała! Głupi kurak!
Fajnie. Chodź mnie tu. Dobra, czym chcę być?
<laughs> Weź ze mnie. Puść mnie.
Jak w tym, e,
To być Waddle Smu?
w centrum handlowym.
Waddle...
Okej, weźmy sobie Maxima. Ponieważ ty go potrzebujesz, ty jesteś potrzebującym człowiekiem.
Wiesz, tak, już właśnie to potrzebowałem, już go straciłem, nie? O, się jest mój.
Aha, obydwaj teraz potrzebują, chodź mi tu. Okej.
Ty już nie potrzebowałem, bo ty wziąłeś tego arbuza.
Dobra.
Już idziemy?
No.
Dobra. Zapierdzielamy. O, słyszę siebie.
Tak? Z siebie słyszysz?
Słyszałem siebie, no.
<laughs>
Dobra, no to jedziemy.
Dawaj, dawaj.
Dalej, dalej, Kirby Gadgeta. Idzie nam trochę sprawniej mimo wszystko niż ostatnim razem, nie?
No i tak, o wiele szybciej tutaj jesteśmy. Nie wiem, w poprzednim nagraniu mieliśmy jakieś...
Wow!
Po piętnastu minutach byliśmy w trzeciej planszy.
Wow, co jest?
Wow, co jest?
Ale taki dźwięk dziwny był. Dźwięk taki dziwny był.
Chodź tu.
Czekaj już. Wracaj do gnoju. Chcę zabić. Ona już idę.
Nie wiem, co to było, ale...
Dobra. Tak, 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 ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
No, ostrożnie. Ha.
Aha, spoko.
No co ten przecież będzie?
Au!
Uuu. Uuu. Dobra, teraz nie ma, nie mamy nic do stracenia. Ha, ciekawe kto zdobył. Ja czy ty?
Znowu jakiś dźwięk. Dziwny.
Wbijaj.
Słyszałeś?
Nie?
Takie piszczenie, kuźwa. Nie wiem, czy to tylko po mojej stronie, czy jak?
Nie wiem.
Takie piszczenie było przez chwilę.
Okaże się na nagraniu.
No dobra.
Więc jedziemy, napierdzielamy.
Napierdzielamy.
O, hu, hu, hu.
O, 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 o!
O!
Zapomniałem, że to są kolce.
Nie strać tutaj niczego, bo tu jest plansza z jojem. Jojo, nasza ulubiona broń.
No.
Którą...
Jebany kamol.
<laughs> No, no ale coś, teraz jesteś goły.
Aaaa! Amu, amu. Amu! A nie, nie chciałem go. Ui, dobra, okej.
No.
Uważaj!
Jezus Maria.
Uważaj, nie weź tego. Tutaj.
Oj.
O.
Oj, dobra, jedziemy.
Obroń mnie, ty, broń mnie, właśnie. I tu naprzód mnie broń. Chodź tu. Yummy in my tummy.
Okej. Wow, to jest ten kamień, ten kamień. That stone.
No, no masz jeszcze nie.
Kurwa, co uderzam, no.
Taki twardy.
Żyje cholerstwo. Jezu! Okej, wbijaj.
Dobra.
Wbijaj pan.
No, jedziemy.
Tutaj jest chyba...
Jedziemy.
A nie, to jeszcze nie to? Czy mi się zdaje? Dobra, omijamy ich, błagam. A to to, tak, to jest tu już ten moment z ziomkami.
A, tu się nie da tak wcisnąć.
Wiesz co? Tak się nadzieję może i... Kurczę. Kurczę.
Uratować cię? Bierz to. Możesz?
Nie chcę. Dajcie mi jojo. No, super. Well.
A Jezu. Mówiłem, weź to i potem bym ci zrobił jojo.
No ale wziąłem to przecież.
Masz, jojo.
Give me that. Eee, aha. Na górze to nic ciekawego by nie było chyba.
Czekaj, ja tu się cofnąć po moje jojo.
Uuu.
No i po coś mi, pójdź do.
<laughs>
Świetnie. O, proszę.
Bierz go! No.
Teraz uwaga.
Byliśmy tu... A, byliśmy tutaj, tutaj straciłeś połowę życia, pamiętam.
No, ma i całość.
O, <laughs> teraz moja kolej.
Brawo. No właśnie. No dobra.
Ale nie jest źle, nie jest źle. Oho.
Aha.
A wiesz co zauważyłem? Że Ice jest bardzo podobny do Mirror. Naprawdę.
Serio?
Jest cholernie podobny. Poza tym tak samo się łazi, tak, tak samo wygląda animacja biegu. Takie same są ruchy, tylko po prostu inaczej wyglądają.
Richasz. To co jest czego Richaszem?
A, pa a pamiętasz to? No. Yy, Richesh Szajsa. Zauważ, ile bezsensownych abilities było w na przykład takim yy, Nightmare in Dreamland i tak dalej. Były Burning, jakiś tam Burning Fire, a tutaj masz je wszystkie razem.
Wow!
Jezu, co się dzieje? Nie skapowałem się.
Kapowałeś się, nie?
Wow. Dobra, ja tu na ciebie poczekam, żeby się nie zrespawnował przeciwnik. Okej, potrzebuję jedzenia.
Aha, rzeczywiście.
Kurczę, <laughs> nie spieprzałem.
To czekaj, to ci mogę dać tego moca i się, wiesz, się zregenerujesz, niczym doktor.
Świetnie. Wow. No to tutaj powinienem... Powinienem był...
Aha.
Tak, idę dalej. O, jest gwiazdka.
Jest gwiazda, chodźmy.
No więc, dobra. Warp Star! Jak mi idzie nie zamulanie dzisiaj.
Dobrze ci idzie naprawdę o wiele lepiej niż wczoraj. <laughs>
No i dobrze. To dobrze. O kurwa, Bugsy.
Oho! I want that. Mam nadzieję, że...
Jest to? Oj! Au!
<laughs>
Bolało.
Dobra, chcę go.
Ciągnąć go.
Czekaj, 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 dotknę go, dotknę go.
Zrobić.
Jest, jestem tym, Bugzim. Lubię go, bo jest śmieszny.
Ja sam też.
Ma świetne ruchy, naprawdę mi się podobają jego ciosy.
A, zabiłem Waddle Dee. O, no właśnie tu.
<laughs>
No właśnie tu! Cholero jasna! Daj, moment. O, a, no, wreszcie.
No.
Nie mogę trafić, no. Do dziury.
Nie wiem, co żeś palił, ale ja też to chcę.
O, dzieciak.
<laughs>
Frajer. Nienawidzę cię, nie lubię cię.
A, i tak niczego nie dostałem.
E, dwójka.
Nie, dostałem.
Jak, jak?
I tak na wiele się to nie przyda.
Tum.